Roszkowski Krzysztof, kwalifikacyjny numer jeden A jeden B.
Sztanga. Od plecików zaczniemy. Plecik dyszka. Sztanga. Dwudziestka. Złapię ostrość tylko. Ostrości coś nie może złapać. Dobra, jest. Czekaj, trochę skrzyni. Gotowy?
Pamiętaj, że ciężar trzeba pokazać.
Już pokazałem. Dobra. Trzy, dwa, jeden, lecisz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dyszka, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Dyszka teraz. Nie prostuj się tak mocno, od razu się skręcaj. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, ostatni. Dyszka, skakanka. jedenaście zrobiłeś. Dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem. Dyszka. Trzy, pięć, sześć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. Piętnaście sneczy. Trzy, dwa, jeden, już wracasz. Łokcie wysoko, pamiętaj. Dwa, trzy, Cztery. Pięć. Trzy. Dwa. Jeden. Wracasz. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Trzy. Dwa. Jeden. Już. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Piętnaście. I barpiski. Trzy, dwa, jeden, lecisz. Raz. Dwa, dwa. Czekaj. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Dawaj, dawaj. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dyszka. Do skakanki już. Trzy, dwa, jeden, lecisz. Dawaj. Już. Dwa, trzy, dziesięć. Trzy, dwa, jeden, już. Dawaj, dawaj, dawaj. Piętnaście. Dwadzieścia. Trzydzieści. Dawaj. Trzy, dwa, jeden, lecisz. Dawaj, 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 już, nie stój. Raz, dwa, czterdzieści. Trzy, dwa, jeden, już nie stój. Dawaj, dawaj, dawaj. Trzy. Dawaj, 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 nie stój. Już. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, sześćdziesiąt. Do sztangi, do sztangi już. Już, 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 nie stój. Trzy, dwa, jeden, lecisz. Dwa, trzy. Po pięć co najmniej, dawaj. Trzy powtórzenia masz. Trzy, dwa, jeden, lecisz. Cztery, pięć, sześć. Sześć powtórzeń. Trzy, dwa, jeden, wracaj, wracaj już. Siedem, osiem, Dziewięć. Trzy, dwa, jeden, już wracaj. Już, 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 już.
Siadaj sobie twarzą, będzie okej, dla siebie.
Dwa. Jedenaście. Dwanaście. Ostatnie trzy. Już, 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 dawaj. Ostatnie trzy. Dawaj, już. Już nie będziesz miał sneczy, dawaj. Ostatnie trzy. I jeszcze jeden. Dawaj, leć z burpeesami, już, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, nie stój. Trzy, już, dół, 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 dół. Cztery, dawaj, już nie stój, nie stój, od razu się obracaj i schodzisz w dół. Pięć. Sześć, dawaj, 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 Krzysiek. Siedem. Osiem, jeszcze dwa, jeszcze dwa, już, już. Dziewięć i jeszcze jeden, dawaj, już. I skakanki, do bólu skacz. Już, zostaw magnezję, dawaj, do skakanki wracaj. No dawaj, już. Trzy, dwa, jeden, lecisz. Dwa, trzy, cztery, pięć, dwadzieścia. Raz. Dwadzieścia siedem. Dawaj, trzy, dwadzieścia siedem masz, dawaj. Trzy, dwa, jeden, lecisz. Lecisz. Dawaj. Trzydzieści osiem, dawaj, dawaj, dawaj. Już. Dawaj mocno. Końcówka, nie stój. Dwa, trzy, cztery, czterdzieści pięć, już, dawaj, ostatnie piętnaście. Już, nie stój. Dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Już. Czekaj. Posiedź chwilę. siedem czterdzieści zostało. siedem dwadzieścia miałeś.
Ile?
siedem dwadzieścia. Nie leż. Wstawaj. Masz jeszcze dużo czasu, spokojnie.
sześć pięćdziesiąt jeszcze zostało. Chcesz wodę? Hmm? Dobra. Wstawaj już powoli. No, pamiętaj o połówkach. Tak.
Mały jeszcze. Dobra. Pamiętaj, że nadgarstek prosty, nie powinieneś być do góry, bo masz piersi i wysokie. Czyli nadgarstek nie łap, tylko od razu w górę. Piersi jest wysokie do kolana, później to niżej, później wyżej. Ruch przy każdym. Jak wrzucasz, dołap, możesz się zgiąć, czasami chwyt, tak żeby było dobrze, ok?
cztery pięćdziesiąt pięć zostało. Już za chwileczkę podchodzisz. Poczekaj jeszcze z piętnaście sekund.
Pamiętaj, że to jest szerokie.
No i dawaj, powoli podchodzisz. Pamiętaj pewny chwyt.
Dobra, wyprostuj. Hop.
Wyprostuj.
Stoję, tak?
Super.
Niżej, poniżej kolana i góra.
Trzymaj.
Staraj się jakby zostać w pionie, żebyś nie odprowadzał tyłka, bo będzie ciężko, to usztywnić.
I pamiętaj o prostych plecach.
Niech zrobi dłuższą przerwę, bo jest bardzo zmęczony.
Cztery minutki zostały.
Cztery minuty, czyli przynajmniej jeszcze z minutę sobie odpocznij. Zrób parę przysiadów, porozciągaj nogi, bo widać, że one są zardzewiałe mocno.
Pamiętaj przy tym ruchu drugim, żebyś taki wąż, że jakby pochyliłeś się, pamiętaj, jak nie odgiąłeś do tyłu.
Tak, do przodu,
No, no. Pamiętaj, w jednej linii. Jak jesteś gotowy, to próbujemy. Pamiętaj, na spokojnie i wejdź. Pełen wyprost, nawet odgięcie delikatne do tyłu i mocno. Tak, już jest dużo lepiej.
Super.
Twoje, usztywnij i do ziemi i góra.
I z ziemi.
Już, zaliczone.
Super.
Ale rozwalił teraz. Dawaj piątki.
Dawaj siedem dych od razu.
Piątki dołóż do tego. Już na małe, nie zdejmuj małych, tylko dołóż dużego. Pamiętaj, Krzyś, żeby po każdym ruchu delikatnie się odgiąć do tyłu, żeby to biodro się wyprostowało. Wrzuć, odegnij się i dopiero dobra.
dwa dwadzieścia do końca.
Kierownik. Jak gotowy, to dawaj.
No dawaj, żebyś miał jeszcze dwa podejścia co najmniej.
Dawaj, dawaj, jeszcze masz czas na ten. Dawaj mocno. Pamiętaj. Wyprost i mocno.
I mocno, dawaj!
Bardziej na siebie i nadgarstkiem złap.
Może masz siedem sześć rzucić, co?
Rób to, bo to ci niewiele, niewielką różnicę da. Próbuj. Ile czasu?
Minuta trzydzieści trzy.
Odpocznij jeszcze chwilę.
Na minuta piętnaście zaczniesz. Jeszcze dziesięć sekund.
Pamiętaj, tutaj musi być szarpnięcie plecami dynamicznie.
I dawaj, już, podchodzisz.
Odciągnij plecy, dawaj plecy. Dawaj mocno. Sztywno.
Mocno.
Tak.
I dawaj, super.
Twoje. Sztywniej złap.
Wyłap. I mocno. Spokojnie, jeszcze minuta. Jeszcze masz co najmniej dwa podejścia.
Zostaw tak gdzieś ze dwadzieścia pięć sekund na to szarpanie. Krzyś, pamiętaj, powal.
To jest do zrobienia, na spokojnie. Jeszcze chwilę odpocznij.
I dawaj, już podchodzisz.
Pięć. Pamiętaj mocno, dynamicznie, złap oddech, wyprost.
I mocno!
Mocna góra.
Super!
Twoje.
Trzymaj! Łokcie mocno do góry!
Pokaż ciężar, jak ci zaliczył.
To z piątką było niezaliczone. Zaliczony był ciężar, tak, poczekaj. Połóweczka. Pokażę na początku sztangę. Sztanga. Dwudziestka. Plate. Dy, dyszka. Tutaj dyszka. Z drugiej strony to samo. Dyszka, dyszka. To było niezaliczone. I połóweczka.